Hej, w tym filmie pokażę Ci, jak kupić krypto na Binance. Zaloguj się normalnie do Binance, po lewej zobaczysz opcję Kup krypto. Kliknij na nią, a zostaniesz przekierowany. Zmieniłem na euro, polecam Ci zrobić to samo. Kliknij tu i wybierz euro. Następnie wybierz metodę płatności. Klikam tu, możesz zapłacić kartą lub środkami z portfela. Mam trochę pieniędzy, więc klikam tę opcję. Są też inne metody, kliknij Pokaż więcej. Możesz wybrać dowolną z nich. Wybieram mój portfel i klikam Potwierdź. Chcę zainwestować na przykład piętnaście euro w Bitcoin, więc wybieram kwotę i krypto do kupienia. Chcę kupić Bitcoina, czyli B T C, to skrót. Po prawej widzisz pełną nazwę. Możesz spokojnie przejrzeć opcje inwestycji lub po prostu wyszukać. Wybieram Bitcoin i klikam Kup B T C. Jestem przekierowany, widzę kwotę w euro, ilość B T C, klikam odśwież, potem potwierdź. Jeśli zwlekasz, musisz odświeżyć. Widzimy, że transakcja się powiodła. Teraz klikamy Zobacz portfel spot. Tu widać, że inwestycja została zrealizowana. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka. Pa.